Szybko mija stary roczek, la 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 la. Do nowego jeden kroczek, la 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 la. Czy śnieg pruszczy, czy wiatr wieje, tra la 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 la. Nieśmy z muzyką nadzieję, tra la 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 la. Tra la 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 la.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy się spotkać, że możemy razem 2 tygodnie przed świętami poczuć tą atmosferę świąt Bożego Narodzenia. Pozwólcie, że w imieniu władz samorządowych, w imieniu pana przewodniczącego Jana Czyżowicza, w imieniu własnym złożę wszystkim mieszkańcom, wszystkim gościom najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Tego spokoju, myślę, życzymy sobie wszyscy z różnych względów. Jestem przekonany, że będziecie mile spędzać ten czas, że zadbacie o wszystko, co powinno być w czasie świąt i będziecie cieszyć się ciepłem domowego ogniska. Tego bardzo serdecznie wszystkim Państwu życzę. Myślę, że będziecie ten jarmark doskonale wszyscy wspominać. Wszystkiego dobrego.
Wesołych świąt! Przymierzeni do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Wesołych, spokojnych świąt dla wszystkich mieszkańców gminy Żmigród.
Kochani, mamy fajnego szczudlarza, który robi nam zwierzątka z balonów.
Zwierzątka, szable.
A siostrzyczka co by chciała? Kochana, co byś chciała, żeby pan zrobił?
Może być kotek?
Kotek. Spodziewaliście się, że potrafi kota?
Hojka, hojka, zieleni się trowka, zieleni się trowka. Siedzą se tam pastuszkowie, jedzą kasę z gorka. Siedzą se tam pastuszkowie, jedzą kasę z gorka. Przysłał do nich anioł i tak im powiedział, i tak im powiedział, że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział, że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział.
Czego nie może zabraknąć na wigilijnym stole u ciebie? Taka tradycyjna potrawa, bez której sobie po prostu tych świąt nie wyobrażasz.
No oczywiście pierogi.
Ale rozumiem, że z kapustą i z grzybami, bo niektórzy jednak wolą ukraińskie.
Nie, ukraińskie w ciągu roku tak, ale jeżeli chodzi o Wigilię, to tylko z grzybkami.
A co jest takiego magicznego w tych świętach, jak myślisz? Twoim zdaniem oczywiście.
Magiczna jest przede wszystkim rodzinność i to, że możemy być wszyscy razem.
No to wszystkiego najlepszego, żeby wszyscy się dobrze powodziło.
Wszystkim Żmigrodzianom.
Wszystkim Żmigrodzianom. Zdrowia, zdrowych i wesołych świąt życzymy.
Zakupki jak normalnie.
Życzę wszystkim Wam, żeby te święta były w tym roku wyjątkowe, radosne i przede wszystkim rodzinne.
Dzień dobry, dzień dobry. Jak się podoba na naszym jarmarku bożonarodzeniowym?
Bardzo fajnie, jak zawsze co roku. Bardzo miła atmosfera, super stoiska. Przyjść tylko i kupować i się cieszyć dzisiejszym dniem.
To my, pingwiny z zimowej krainy. Gdy źle, to zawsze wesprzemy cię.
Nie, nie, nie.
To my, pingwiny.
Nie, nie.
Oh yeah, oh yeah! Ja nazywam się Lukrecja. To jest moja siostra Albina.
Lukrecja Albina.
No a tego pana tutaj to myślę, że nie trzeba wam przedstawiać, bo chyba wiecie, jak ma na imię, prawda?
No, chyba
Jak ma na imię ten pan? Jak? Mikołaj, tak, brawo.
Skąd wiedział?
Widzisz, Mikołaju, jaki ty jesteś popularny.
Mam nadzieję, że w sercach czujecie bliskość bożonarodzeniowego Jezusa. Z tego miejsca pragnę złożyć wszystkim mieszkańcom najserdeczniejsze życzenia. Otulmy się tym ciepłem, życzliwością, serdecznością na kolejne dni grudnia. Wszystkiego dobrego.
Na żmigrodzkim rynku stolicy naszej gminy rozświetlimy naszą wspaniałą, najładniejszą choinkę.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sieć, bo to dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku Taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Bo potem przyjdą dni powszednie i braknie nagle ciepłych słów. Ta najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Nie jeden sen powróci z wątpień mgłą, brzemieniem spraw i trosk. Powróci twarzem maj na powitanie dnia. Znów milczenie serc regułą będzie nam. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Co zróbmy?
Przekażmy sobie znak pokoju.
Pięknie. Przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. I głośno! Przekażmy sobie znak pokoju. Przekażmy sobie znak. No i Fresh Stars bierze was za słowo, że przekażecie sobie w te święta znak pokoju. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt!